Zaczynamy nasze kolejne spotkanie z wprowadzeniem do komentarza Sulam i jest to spotkanie z kolei piąte z tym tematem. Na poprzednim spotkaniu Baal HaSulam wyjaśnił nam 10 sfirot Rosh i 10 sfirot Toch, czyli 10 sfirot głowy i 10 sfirot ciała. Głowy i ciała parcufa, czyli duchowego obiektu. O tym trzeba zawsze pamiętać. Mówimy tutaj w Kabale zawsze o duchowym poziomie rzeczywistości. Nie mówimy o głowie i ciele materialnym. Czasami używamy porównań, dlatego że materialne zjawiska tego świata są bardzo dalekimi gałęziami duchowych poziomów rzeczywistości, ale pamiętajmy, że tutaj mówimy o tych właśnie duchowych, bezcielesnych głowie i ciele duchowego parcufa. I teraz kolejny punkt, punkt 8. I mówi nam Baal HaSulam. I oto my odkryliśmy w Malchut de Rosh dwa stopnie, czyli w Malchut głowy. Tutaj bardzo istotna rzecz, bo jak pamiętamy, światło przychodzi do głowy parcufa, przychodzi ono do Malchut i napotyka tam Masach w tej Malchut. Następnie światło odbite od Masachu idzie z dołu do góry i ubiera się w nie wyższe światło idące od Stwórcy. Następnie w tym ubraniu Malchut przekazuje światło do ciała. A ciało to nic innego jak właśnie ta sama Malchut głowy, która rozszerza się w swoje własne 10 sfirot od Keteru do Malchut i jej własna Malchut to jest Malchut ciała już wtedy, która się nazywa Tabur. Ten obraz zawsze powinniśmy mieć w wewnętrznym takim widzeniu przed wewnętrznymi oczami. I teraz on mówi, że w tej Malchut de Rosh są dwa stopnie. Pierwszy jest to stopień Malchut Ha Messajemet, czyli ona jest Malchut kończącą. Ona zatrzymuje i kończy otrzymywanie światła. Ten termin Malchut Ha Messajemet oznacza, że Masach nie daje wyższemu światłu ubrać się w naczynie Malchut. To światło, które przychodzi z góry, to czyste, potężne światło Stwórcy, temu światłu Masach przeszkadza, zatrzymuje je. I dlatego ona jest kończąca świecenie, Messajemet. Od sof, koniec.
I drugi stopień w Malchut, Rosz, w Malchut głowy, jest to Ha-Mezdaweget, czyli Malchut odbywająca Ziwuk. Bowiem, jeśli by wyższe światło nie połączyło się z Masachem, mamy tutaj na myśli Ziwuk de AKA, czyli uderzeniowe połączenie tego światła z Masachem, które podnosi Orchozer, powracające światło, żeby ubrać wyższe światło, nie byłoby wtedy naczyń otrzymywania dla wyższego światła i żadne światło by nie istniało. Chodzi o to, że ono nie istniałoby dla stworzenia. Ono nie mogłoby się ubrać w naczynia, a jak wiemy, nie ma światła bez naczynia. Światło musi ubrać się w naczynia. I dzięki temu, że Masach odbija to światło przychodzące do niego, mówiąc obrazowo odbija, to dzięki temu to odbite od niego światło idące z dołu do góry, czyli światło oddawania idące od stworzenia do Stwórcy, staje się naczyniem na światło, które również jest światłem oddawania, a więc podobnym do niego, idącym od Stwórcy do stworzenia. Gdyby nie ten Masach, nie byłoby światła, bo nie byłoby naczynia. Dlatego mówi właśnie Baal HaSulam, że nie ma światła bez naczynia, jak już było mówione. A w Malchut de Rosh te dwa stopnie istnieją tylko jako stopień dwóch źródeł. Czyli one są tutaj na razie źródłami. One tutaj istnieją, można by powiedzieć, w potencjale jeszcze, w swojej pierwotnej sile. Bowiem Malchut Hamesajemet, kończąca, jest źródłem Malchut kończącej stopień, a Malchut Mezdaweget, Hamezdaweget, jest to źródło ubrania światła w naczynia. I te dwa działania odkryły się i powstały w guf Parcufa. Czyli te dwa działania tutaj w głowie, one są na razie źródłami, bo Malchut głowy jest źródłem, z których to wszystko wychodzi. A odkrywają się te dwa działania dopiero w ciele Parcufa. Bowiem od P do Tabura, czyli od Malchut głowy do Malchut ciała, Malchut Ha-Mezdaweget ujawnia, przejawia swoją siłę, ponieważ tutaj przychodzi wyższe światło, żeby ubrać się w naczynia. A od Tabura i niżej Malchut Hamesajemet, ona przejawia swoją siłę i rodzi 10 sfirot de Siyum, czyli zakończenia świecenia.
Czyli tutaj się to realizuje. W głowie duchowy obiekt, on dopiero jak gdyby podejmuje decyzję. Tam wszystko jeszcze jest w potencjale, tam wszystko jeszcze jest, jak wiemy, z dołu do góry. To jest w oddawaniu, tutaj nie ma jeszcze żadnego otrzymywania. Tam jest tylko podjęcie decyzji. Malchut mówi, że ja nie chcę otrzymać światła, które będzie dla napełnienia siebie. Ja chcę otrzymać tylko światło dla oddawania. I ona odbija światło, oddaje i w to oddane światło ubiera się światło wyższe. Jak w naczynia, na razie w potencjale. I to postanowienie, ono dopiero w ciele się realizuje. Czyli to światło, które zostało ubrane w głowie, w te naczynia, ubiera się realnie w ciele parcufa, a to światło, którego ona nie chce otrzymać dla oddawania, to światło zostaje odbite i zostaje zatrzymane w taburze, czyli w malchut ciała parcufa. To światło nie może wejść do parcufa. Tutaj następuje realne wcielenie tego zamiaru z głowy. Ja tutaj dawałem taki przykład, bardzo taki obrazowy i konkretny przykład, oparty na materialnej rzeczywistości, którą każdy zna albo z własnego doświadczenia, albo z obserwacji innych. Załóżmy, jest to dobry przykład, ponieważ on również w jakimś stopniu, chociaż materialny, to jednak jest podobny w swojej strukturze do tego, co tutaj się dzieje. Jeżeli ja na przykład mam przed sobą, powiedzmy, dzban wina, to jest jakieś nasłodzenie. Jak ja wypiję to, to ja się nasładzam, odczuwam radość, napełnienie. Tu w tym przypadku oczywiście materialne, sztuczne, takie bardzo niedoskonałe. To jest tylko materialny przykład. I teraz ja w głowie podejmuję decyzję, że ja wypiję 2 kielichy tego wina, ponieważ tyle mogę wypić, żeby było wszystko dobrze, żebym ja nikogo nie skrzywdził, żeby to wyszło mi na zdrowie, żeby było fajnie i wesoło. Więcej nie, bo wtedy już będzie niedobrze. To już będzie przyjęcie nasłodzenia ponad miarę, które może zaszkodzić mi i bliźnim. Ale to na razie jest decyzja podjęta w głowie. Tak samo jak w głowie parcufa, głowa, malchut głowy odbija światło, które chce przyjąć tylko dla oddawania.
Ona tutaj podejmuje decyzję i to jest na razie w potencjale. Dopiero kiedy ja biorę jeden kielich, wychylam, czyli to, co w potencjale ubrałem w swoje oddawanie, jako bezpieczne światło, które mogę przyjąć, ja je teraz wpuszczam do swojego ciała. Jeden, drugi, tyle mogę. To jest bezpieczne. Ale wtedy co się pojawia? Pojawia się pokuszenie, żeby wziąć trzeci. I wtedy w tym momencie uruchamia się właśnie ta malchut kończąca. Ona się uruchamia wtedy już realnie. Że ja już tego trzeciego nie biorę. On pozostaje na zewnątrz i on mnie cały czas kusi i uderza. To jest przykład materialny, ale on odzwierciedla ten proces, który tutaj odbywa się na poziomie duchowym. I mówi dalej Baal HaSulam, bowiem każda sfira pojawia się tylko w świeceniu powracającego światła bez wyższego światła. Tutaj to już jest w zakończeniu. On mówi tutaj o Malchut HaMesajemet, tej kończącej Malchut w taburze. Ona przejawia tutaj swoją siłę i rodzi 10 sfirot zakończenia świecenia, Sijum, bowiem każda sfira tam pojawia się tylko w świeceniu właśnie Or Hozer, bez wyższego światła. Tam już wyższe światło nie wchodzi w te 10 sfirot. I kiedy ona dosięga Malchut tych 10 sfirot de Sijum, bo ta Malchut w taburze, ona również w swoje własne 10 sfirot się rozwija, tak samo jak Malchut głowy rozwinęła się w 10 sfirot ciała, tak samo Malchut ciała rozwija się w 10 sfirot zakończenia ciała. Tak więc Malchut tych 10 sfirot de Sijum kończy się tutaj cały parcuf, dlatego że ta Malchut jest Malchut HaMesajemet, kończącą, nie otrzymującą niczego i dlatego nią, tą Malchut, kończy się rozprzestrzenienie parcufa. I tą Malchut my nazywamy Malchut de Sijum Raglin, czyli zakończenie nóg, odcinająca światło i kończąca parcuf. I te 10 sfirot de Sijum rozprzestrzeniają się od tabura i w dół do Sijum Raglin. One nazywają się 10 sfirot de Sof, czyli zakończenia, granicy, na otrzymywanie światła, ponieważ wszystkie one są częściami Malchut Sof i Sijum.
I kiedy my mówimy, że w nich nie ma niczego oprócz jednego orchozer, powracającego światła, to nie oznacza, że w nich w ogóle nie ma prostego światła, ale to znaczy, że u nich także jest małe świecenie prostego światła, ale ono uważane jest jako waw kcawot, czyli dosłownie 6 końców, czyli 6 sfirot Zeir Anpina bez roż. Patrz także wprowadzenie w mądrość Kabały, punkty 50 do 53. Tam jest to wyjaśnione. Mamy tutaj bardzo istotną informację. Jest 10 sfirot roż, gdzie wszystko jest w potencjale. 10 sfirot toch, inaczej mówiąc guf, ciała, parcufa. I 10 sfirot sof, gdzie już nie wchodzi światło proste. Światło proste ubrane w orchozer w głowie wchodzi tylko do tabura. Poniżej wchodzi tylko orchozer, czyli tylko to odbite światło, a w nim wchodzi świecenie prostego światła i to świecenie prostego światła to jest, jak on nam tutaj powiedział, nic innego jak światło Zeir Anpina. Tutaj jest 6 sfirot bez głowy, czyli nie ma roż, nie ma światła gar, nie ma światła keteru, chochmy i biny. Tu światło już jest przyciemnione. Teraz mamy kolejny podrozdział, który wyjaśnia nam, co to jest haze. Poznaliśmy roż, toch i sof. Poznaliśmy wszystkie te pojęcia związane z budową parcufa. Rysunki parcufa można znaleźć w naszych materiałach, jak poszperamy, one tam są w wielu lekcjach, ale ja odradzałem na poprzednim spotkaniu i teraz też odradzam. Nie szukajmy rysunków i nie podpierajmy się za bardzo rysunkami. Co najwyżej troszeczkę na początku, żeby zobaczyć to i pomóc sobie w zbudowaniu tego, co gdzie się znajduje. Ale potem starajmy się szukać w swoich odczuciach. Nawet wykorzystując te porównania, które ja tutaj daję. Bo one mówią już o naszych odczuciach. Jeżeli ja mówię, że jest jakaś przyjemność, którą ja w głowie decyduję się przyjąć dla oddawania, to już nie jest jakiś materialny słupek narysowany, tylko konkretne właściwości.
Odczucia. I potem to nasłodzenie, które ja ubieram w głowie, wchodzi w moje ciało i to też już jest odczucie czegoś. W kabale nie jest mowa o odczuciu na przykład jakiegoś napełnienia materialnego, które my odczuwamy na przykład w żołądku czy gdziekolwiek indziej. Mówimy tutaj o samym czystym odczuciu, nieubranym w materię. I dlatego używanie rysunków jest raczej niewskazane. Już tym bardziej podpieranie się nimi tak konkretnie i za każdym razem, na każdej lekcji. Przede wszystkim trzeba to wszystko odnaleźć w odczuciach. Masach to nie jest kreska na rysunku, tylko to jest moje postanowienie, mój zamiar, moja intencja, że ja to wpuszczę, a tego nasłodzenia nie wpuszczę. Że ja chcę wpuścić nasłodzenie, ale pod warunkiem, że ono da również nasłodzenie dającemu. To wszystko musimy w odczuciach widzieć. Tak więc następny podrozdział Haze, punkt 9. Do tej pory my mówiliśmy o parcufach świata Adam Kadmon. Jednak w parcufach świata Acilut dodawany jest nowy sijum w 10 sfirot de Toch, w 10 sfirot wnętrza parcufa, bowiem Malchut de Toch, czyli Malchut ciała, nazywająca się Tabur, podniosła się do Biny, która przynależy do 10 sfirot de Toch, czyli do Tiferet, jak wiemy, bo Bina w ciele parcufa to jest Tiferet. Ale ona podniosła się do Biny. Ona się w głowie parcufa podnosi do Biny, a w ciele parcufa do Tiferet. Jak wiemy, to następuje podczas drugiego Cimcuma i to odbywa się już w świecie Adam Kadmon. Znamy ten proces, uczyliśmy się tego bardzo dokładnie już w wielu miejscach, między innymi właśnie we wprowadzeniu do mądrości Kabały, do którego często tutaj Baal HaSulam nas odsyła. Tak więc Malchut de Toch, nazywająca się Tabur, podniosła się do Biny, która przynależy do 10 sfirot de Toch i zakończyła tam 10 sfirot stopnia Toch i ten sijum, to zakończenie nazywa się Haze, czyli dosłownie pierś. Czyli to jest mniej więcej, można powiedzieć, pośrodku pomiędzy taburem a P, czyli pomiędzy malchut ciała a malchut głowy. Malchut ciała wznosi się i ona podnosi się swoimi oczywiście właściwościami, o tym pamiętamy, do poziomu Haze.
I tam odbyło się rozdzielenie z pomocą parsy, co oznacza oddzielenie właśnie, parsa, granica, czyli nowego zakończenia, które powstało dzięki wzniesieniu Malchut do Biny w miejsce Haze, nazywające się Parsa i będące w istocie rzeczy nieboskłonem, czyli Rakija. To jest to miejsce, o którym mówi Tora. Kiedy Tora mówi, niech powstanie nieboskłon. Tak więc w istocie rzeczy jest to nieboskłon oddzielający wyższe wody, patrz Bereshit 1 od 6 do 8, czyli Keter i Chochmę, które pozostały na stopniu Toch, od Biny i Tiferet i Malchut, które wyszły poza granicę stopnia 10 sfirot de Toch i stały się stopniem 10 sfirot de Sof zakończenia. Mówimy tutaj cały czas o tym, co się dzieje w Toch Parcufa, w ciele. Malchut podnosi się do Biny ciała, czyli do Tiferet. A skoro podnosi się do Biny, to Keter i Chochma, w tym przypadku ciała, zostają na stopniu, bo ta Malchut odbywa ziwuk i napełnia światłem te wyższe poziomy, natomiast niższa część, Tiferet i Zon, one wychodzą ze stopnia i stają się już zakończeniem poziomu. Wychodzą z poziomu ciała. I dlatego 10 sfirot de Toch rozdzieliły się na dwa stopnie. To, co jest od P do Haze, uważane jest za stopień 10 sfirot de Toch, a także Acilut i stopień trzech pierwszych sfirot ciała. To, co jest od Haze i poniżej do Tabura, uważane jest za stopień 10 sfirot de Sof, a także za Bria i stopień Waw Kcawot, czyli sześciu końców, sześciu sfirot Zeir Anpina, bez roż, podobnie do 10 sfirot Sof, zakończenia. A rzecz we wzniesieniu Malchut do Biny i nowym Sijum, które powstało w środku każdego stopnia. Czyli wszystko to się odbywa właśnie dzięki temu. Dzięki temu wzniesieniu Malchut do Biny i tym nowym zakończeniu, które jakby podniosło się wyżej. I one powstało w środku każdego stopnia. Patrz niżej w punktach 15 i 16. Tam będzie wyjaśniane to pełniej.
My, jak wiemy, dzięki temu nowemu zakończeniu, dzięki temu wzniesieniu się Malchut do Biny w ogóle powstaje możliwość istnienia stopni i dzięki temu powstaje możliwość wznoszenia się po tych stopniach. Dzięki temu każdy stopień swoją niższą częścią może opuścić się w wyższą część niższego stopnia i odwrotnie, tym samym niższy stopień swoją wyższą częścią może przyczepić się do niższej części wyższego od siebie stopnia i wznieść się do niego. Wszystko to odbywa się we właściwościach. To, co my tutaj robimy w tej chwili na lekcji, to jest również ten sam proces. My swoją wyższą częścią, wyższym poziomem, najwyższym, jaki mamy w tej chwili, tym naszym pragnieniem przyłączenia się do wyższego duchowego poziomu, my tym poziomem przyłączamy się do niższego poziomu, który nam ten wyższy poziom duchowy opuścił do nas. W tym przypadku tutaj jest to tekst, który przekazany nam został przez duszę Baal HaSulama. My się do tego przyłączamy i dzięki temu naszymi właściwościami możemy wznieść się do jego poziomu. A tam on nas już może jak gdyby zabrać wyżej. I uwaga, my również mamy swój niższy poziom, który możemy opuścić do niższych jeszcze od nas poziomów, żeby ich przyciągnąć do tego poziomu, na którym my jesteśmy. Oczywiście nie robimy tego na zasadzie, że my tam kogoś łapiemy na dole za włosy i wciągamy do góry, broń Boże. To się odbywa na takiej zasadzie, że niższy poziom nasz opuszcza się w momencie, kiedy od dołu jest wołanie. Kiedy niższy poziom sam pragnie swoim wyższym poziomem wznieść się do nas i tak samo my tutaj wołamy od dołu i pragniemy wznieść się do góry. I to wszystko dzięki właśnie temu procesowi, który się tam odbył w światach duchowych już niemalże na początku powstawania wszystkich światów. Proces zwany Cimcumem Bet, drugim skróceniem, kiedy Malchut, pragnienie otrzymywania, bo Malchut nie jest niczym innym jak właśnie pragnieniem otrzymania światła i napełnienia siebie, ona z tego poziomu właściwości i pragnień podniosła się do poziomu biny, czyli do poziomu oddawania. Czyli jest pragnienie otrzymania, ale w tym momencie staje się ono pragnieniem otrzymania, żeby oddać. Zmienia się całkowicie zamiar. I my również możemy zrobić to samo.
Swoje pragnienie otrzymywania możemy wznieść do pragnienia oddawania. I wszystko to odnajdujemy w sobie. To wszystko w nas jest. W każdym z nas. Jest taka malchut i jest taka tiferet, do której tą naszą malchut możemy podnieść. W sobie, w swoich właściwościach. O niczym innym nie mówi ten tekst, tylko właśnie o tym. W każdym człowieku wszystkie te poziomy są. I całym celem tego, czego my się tutaj uczymy, jest właśnie poznanie tych poziomów, odnalezienie w sobie i praca z tymi poziomami. Tutaj teraz zaczyna się rozdział, który mówi o wzajemnie odwrotnym stosunku i porządku, w których pojawiają się naczynia i napełniane są światłem. My oczywiście również uczyliśmy się tego w wielu miejscach i znamy ten proces. To jest niezmiernie ważny proces i dlatego przypomnienie tutaj od Baal HaSulama również nam się bardzo przyda i będzie bardzo potrzebne, ale to przypomnienie myślę, że sobie przyjdziemy już na następnym spotkaniu, bo jest to temat trochę dłuższy, więc nie będziemy już dzisiaj tego tutaj czytać. Informacji i tak dość dużo dzisiaj otrzymaliśmy. Wszystko to trzeba sobie bardzo dobrze wybudować w takim swoim wewnętrznym obrazie, w którym wewnątrz siebie widzimy ten duchowy obiekt. Widzimy tą głowę, gdzie wszystko odbywa się w potencjale, gdzie wszystko jest jeszcze tylko czystym oddawaniem, gdzie jest połączone ze Stwórcą. I następnie z tej głowy, poprzez Malchut, która się rozszerza w 10 sfirot, wchodzi to wszystko w ciało parcufa. Tam ubiera się już realnie światło, które ta Malchut ubrała w głowie dla oddawania. I tam na końcu znajduje się Malchut ciała, gdzie znajduje się masach, który nie wpuszcza już do niej reszty światła, nieubranego w oddawanie. Reszta światła nie wchodzi. Tam wchodzi już tylko orchozer, czyli to światło samo, tylko to światło oddawania. A w nim jest, można powiedzieć, taka bardzo śladowa ilość, takie iskierki tego światła prostego, pamięć.
Wszystko to musimy sobie wybudować w swoim takim wewnętrznym obrazie. Wszystkie parcufy w całej rzeczywistości, wszystkie obiekty duchowe są zbudowane dokładnie tak samo. I kabalista, jeżeli odnajdzie w sobie właśnie taki parcuf, odnajdzie w sobie te 10 sfirot, to zobaczy, że one w nim są również dokładnie tak samo zbudowane i tak samo funkcjonują. To jest dokładnie taka sama struktura. I dlatego ważne jest, żeby sobie tą strukturę wybudować w wewnętrznych odczuciach. Wtedy łatwiej nam będzie ją odnaleźć.